Cześć! Ostatnio jest moda w Polsce na samochody chińskie. Na te samochody, które bardzo często już widzicie je na swoich drogach. Trochę tego jeździ i przyznajmy się bez bicia, te samochody chyba nawet jakoś wyglądają. Jak jakościowo z nimi jest, to temat jest rzeka, w sensie takim, że jednym się podobają, drudzy mówią, że to szmelc. Natomiast sprawa wygląda tak, że te samochody są tanie, są ładne i myślę, że w miarę funkcjonalne oraz mają technologię pobraną z innych modeli. Słuchajcie, dzisiaj nie o samochodach, tylko o laptopach. Laptopach, które czuć na pierwszy rzut oka i w dotyku, że są to laptopy premium, przynajmniej tak wyglądają, natomiast są bardzo tanie, więc jak coś za tym idzie, jest tanio, czyli nie może być dobrze, tak byście powiedzieli. Natomiast zobaczymy jedną dzisiaj rzecz. Zobaczcie, na pierwszy rzut oka mamy coś takiego, Teclast, tak po prostu po polsku ten napis możemy przeczytać. Co tu się stało? Odpadła nam nóżka. To było klejone, słuchajcie, przez kogoś, jak widzicie. Dlatego też, nie, to jest chyba oryginał. No dobra, do tego zaraz wrócimy. Natomiast na pierwszy rzut oka jest to aluminium, które jest bardzo ładne. Mówimy tutaj o wykończeniu. Zobaczcie, o tutaj na przykład na rogi. Jest to tak naprawdę fajnie, ładnie wykończone. Sam na co dzień obcuję z MacBookami, tak? Mam MacBooka Pro, mam MacBooki i starsze, i nowsze. I po prostu mam też jakieś porównanie do takiego sprzętu, który trochę pieniążków kosztuje. Czy to może się jakkolwiek zbliżyć do takiego Apple'a? Nie porównujmy może aż tak górnolotnie. Natomiast słuchajcie, ten sprzęt jak wychodził, a wychodził w 2021 roku, kosztował $400. Dużo, niedużo, okolice 1500 zł, 1600 zł. Na pierwszy rzut oka wygląda ładnie. Dotykając go też myślimy, że jest to sprzęt może nie jakiś super premium, ale na pewno lepszy niż taka zwykła marketówka za 2000 zł, tam HPK czy Acera, tak? Na pierwszy rzut oka bardzo ładny kolor, mamy aluminium, mamy tutaj to aluminium nie szczotkowane, tylko tak ładnie nam tutaj te rogi, że nie są ostre, tylko jest tak fajnie ścięte pod kątem 45 stopni. Osobiście bardzo mi się to podoba. Mamy klawiaturę wyspową, która no, ma może duży skok, ale po prostu na pierwszy rzut oka wygląda bardzo podobnie jak w jakimś tam Dellu. Matryca, nie wiem czy jest dotykowa, ale jest fajna, bo nie ma ramek, jest jedną wielką taflą szkła. Strasznie odblaskuje, no w sensie, że odbija światło. Natomiast okej, nie będziemy oceniać dzisiaj tego sprzętu jako sprzęt, który ma być premium. Będziemy go oceniać jako sprzęt, który kosztuje 1600 zł. Czy coś w ogóle takiego ma prawo bytu. Nie każdy na komputerze gra w gry, nie każdy na komputerze pracuje. Niektórzy przeglądają pocztę, napiszą od czasu do czasu dokument, czy zrobią przelew. I słuchajcie, do takich właśnie osób chyba te sprzęty są właśnie produkowane. Dla takich osób są one produkowane. Natomiast zobaczymy, co ma to w środku, bo tutaj myślę, że ja się rozczaruję, ale nie chcę tak daleko w przód wychodzić. Dlaczego tak myślę? Po pierwsze, trzeba tego laptopa zdiagnozować, ponieważ klient ma z nim problem. A przy okazji sprawdzimy, jak ten laptop jest wykonany. Więc tutaj prawdopodobnie będzie złącze na dysk M2, ale najważniejsza rzecz, która Was i pewnie mnie interesuje, to jest kwestia tego, co się z nim dzieje. Postarajmy się go uruchomić. Nie świeci nam się dioda, jeszcze przytrzymajmy. Ok, jest taka zasada, jak to właśnie w każdym takim chińskim pseudotablecie albo laptopie, tak, że musimy ten przycisk chwilę przytrzymać. On niech się uruchamia, natomiast nas interesuje, co klient dał nam tutaj za informację przy przyjęciu. Bardzo wolno działa. Są blue screeny, czyli sprawdzić, dlaczego te blue screeny wyskakują, co się dzieje, czy jest to wina pamięci, czy jest to wina dysku, bo może być wina i pamięci, i dysku, może być wina procesora, może być naprawdę bardzo dużo powodów, dlaczego są blue screeny, albo i samego oczywiście systemu. Zobaczmy, co się dzieje. Czy wolno działa? Wydaje mi się, że tak, bo to logo Windowsa kręciło nam się, no a teraz czekamy. Czekamy, czekamy i nie mamy żadnego ekranu, nie mamy obrazu, więc po prostu ten komputer bardzo wolno działa. Dlaczego w ogóle się tym też zainteresowałem? Dlatego, że zasilacz, który tutaj jest, zobaczcie, jest to zasilacz 12-woltowy. To się w laptopach normalnych, standardowych nie zdarza. 12 V 2 A. Przeważnie jest to zasilanie 19 albo 20-woltowe. Mamy myszkę, także jest krok do przodu. Natomiast ekran na chwilę obecną nadal jest czarny, czyli no ładuje nam się system. Słuchajcie, nie wiem, co w tym komputerku może być. Albo on ma aż tak bardzo słaby procesor, w co wątpię, bo klienci by się już na samym początku denerwowali, prawdopodobnie te laptopy zwracali. Jest szansa, że coś tu się po prostu dzieje z dyskiem. Natomiast to sobie musimy sprawdzić. Ma być tutaj teoretycznie 8 GB RAMu, ma być jakiś Celeron, jeśli chodzi o procesor, i ma być dysk 256 GB. Oczywiście ma być to w teorii dysk SSD. Natomiast jest jakaś szansa, że może być to dysk na przykład MMC. Chociaż 256 GB myślę, że to może być już prawilny, taki standardowy dysk SSD. Dobra, uruchamia nam się system. Chodzi to faktycznie no bardzo, bardzo wolno. Nie tak to powinno na pewno działać. Coś tutaj tego laptopa boli i to dzisiaj sobie razem zdiagnozujemy, a przede wszystkim sprawdzimy, jak taki laptop wygląda w środku. Czy jest w ogóle sens takie wynalazki kupować? Windows nam się uruchomił. No i sprawdzimy specyfikację. Z racji tego, że jest tutaj system klienta, no to nie chcę tego pokazywać. Sprawdzimy sobie tylko i wyłącznie po prostu specyfikację tego komputera, czy to się zgadza. Chodzi to naprawdę dramatycznie. Właśnie uruchamiam mój komputer. Tak, mamy tutaj dysk 256 GB.
No mamy, słuchajcie, no otwiera nam się specyfikacja jeszcze tego komputera, masakra. Mamy 8 GB pamięci RAM i procesor Celeron N4120. Taki oto model Windows 10 Pro. To jest ciekawe, że w takim laptopie jest Windows 10 Pro. No i teraz tak, czy matryca jest dotykowa? Niestety nie jest. Z racji tego, że ten komputer chodzi naprawdę bardzo, bardzo wolno, pasuje go zdiagnozować. Żeby go zdiagnozować, podłączmy sobie oprogramowanie. Z racji tego, że mamy tutaj tylko USB typu C, żeby to podłączyć, nie mamy standardowego portu USB. I teraz tak, uruchomimy program testujący tylko i wyłącznie po to, żeby... I wciskamy Enter. I co mamy? Ten Enter nam nie działa? Nie, tutaj wszystko nam działa, a sam Enter nam nie działa. To jest ciekawe. Dobra. Escape. Ok, mamy 28 sekund, musimy poczekać, żeby się samo z siebie to załadowało. I teraz zobaczcie, nasz system testowy się już właśnie uruchamia. I teraz będziemy mogli sprawdzić dwie rzeczy. Po pierwsze, dlaczego nam Enter nie działał, czy faktycznie jest tutaj problem z klawiaturą, bo być może jest, nie wiem. Spróbujemy coś tutaj wpisać. No te na klawisze działają, te na górze nie. Dobra, sprawdźmy to, czy tak faktycznie jest, bo to jest bardzo ciekawe. I teraz możecie to zobaczyć razem ze mną. Jest takie narzędzie, które nam pozwala sprawdzić, czy ta klawiatura poprawnie działa. Już Wam pokażę. Zobaczcie. No i wciskamy teraz klawisze. 1, 2, 3, 4 działa. 7, 8. No to te już nam znowu nie działają. Teraz wciskamy te tutaj. Nie działają. Zobaczcie. Te też nie działają, łącznie z tym enterem, który nam właśnie nie działał. Lecimy dalej. No te nam na przykład działają, widzicie? No i te nam też nie działają, nie dają żadnej reakcji. FN-ki nam działają. Czyli słuchajcie, jest tutaj ewidentnie jakiś problem z klawiaturą. Możemy jeszcze coś takiego nacisnąć jak to, żeby te numeryczne spróbować włączyć albo wyłączyć. Natomiast zobaczcie, to w ogóle nie działa. Więc to nie jest ten problem. No ale zobaczcie, mamy pierwszą usterkę, którą znaleźliśmy. Jest tutaj problem z klawiaturą. Lecimy sobie dalej. Czyli teraz tak, co możemy po raz kolejny sprawdzić? Jeśli mamy blue screeny, bardzo często jest to problem od na przykład pamięci RAM. Warto sobie sprawdzić, jest tutaj taki program jak MemTest i co Wam już mogę powiedzieć? Na tym programie widzimy bardzo fajną rzecz, na której trzeba się skupić, czyli widzimy 4 kości po 2 GB każda, czyli już wiem, że te pamięci są lutowane do płyty głównej, tak jak wcześniej wspominałem. Zobaczcie. No i tutaj możecie sobie puścić taki test. Ten test nie jest taki do końca super miarodajny. Lepszy jest test, który można wykonać z poziomu tak jakby pendrive'a i DOSa, niż taki na systemie live, ale jak najbardziej też ten memtest potrafi działać i też to jak najbardziej w taki sposób możecie sobie pamięci sprawdzić.
No, pasuje teraz zaczekać tak z 10-15 minut, czy nic się nie wydarzy. Słuchajcie, minęło kilka minut, memtest jak najbardziej został wyłączony, ponieważ no, żadnego błędu nie znaleźliśmy, ale tak naprawdę, żeby sprawdzić pamięci RAM poprawnie, ten memtest musiałby zostać puszczony na kilka godzin, bo czasami jest tak, że trzeci, czwarty, piąty, ósmy, dziesiąty cykl, wtedy dopiero coś się dzieje. Natomiast teraz tak, skoro wstępnie ta pamięć RAM jest szansa, że jest sprawna, to sprawdźmy kolejną rzecz. Sprawdźmy dysk. Po pierwsze, jaki ten dysk tutaj mamy. I dosłuży na przykład do tego jeden z programów. Jest to program Crystal Disk Info Fast Speed K7N8 256 GB. Nie wiem, co to za nazwa, ale wskazuje na to, że jest to jakiś super fajny, szybki i mocny dysk SSD. <laughs> Oczywiście śmieję się. SATA, jest to dysk SATA, czyli będzie to albo dysk M2, albo dysk 2,5 calowy, gdzie raczej w tym laptopie ciężko, żeby się tutaj 2,5 calowy zmieścił, więc będzie to dysk właśnie SATA, ale dysk SSD. Ma przepracowane 3420 godzin. Najważniejsza rzecz, którą potem możecie dalej sprawdzić, to są dwie rzeczy. Prędkość tego dysku, bo od tego zależy, jak ten system Wam się wczytuje. Jeśli taki dysk będzie miał okolice 200-300 mega na sekundę, to będzie w porządku. A ile ten ma? Przekonajmy się razem. Ciach. No i <laughs> słuchajcie, mamy chyba bingo. Znaleźliśmy problem. Zobaczcie, jaki problem ma ten komputer z startem tego dysku, żeby cokolwiek z niego odczytać. To dlatego macie problem właśnie z tym, żeby wczytał się tutaj Windows. Dobry dysk ma od 40 do 160 milisekund. Ten dysk no, ma problem z odczytem. Tu nie ma sektorów, ale ma komórki pamięci. No i z tymi komórkami jest tutaj problem. Potem jak ten komputer się już wczyta, tak, do tego Windowsa, to jakoś to w miarę czasami zaczyna działać, ale to też podkreślam czasami, bo nie zawsze. Zobaczcie, 8,7 mega na sekundę, to jest dramat. Dobra, a spróbujmy zrobić coś takiego, że od drugiej strony próbujmy przeskanować ten dysk. I mamy troszkę szybciej i dalej już jest problem, czyli o, tutaj będzie delikatnie szybciej, zobaczcie. W takim wypadku mamy prawdopodobnie problem rozwiązany. W sensie takim, że mamy problem zdiagnozowany. To nie jest problem rozwiązany, tylko problem jest zdiagnozowany. Jest tutaj problem z dyskiem. Zobaczmy, jak ten komputer wygląda w środku, czy ten dysk w ogóle tutaj jest na złącze faktycznie to SATA, czyli na M2, czy nie jest czasami lutowany do płyty, bo jak będzie lutowany do płyty, to będzie, coś czuję, że możliwe, że będzie po ptakach. Teraz tak. Odkręćmy te dwie śruby. Zobaczmy, czy tego dysku czasami tutaj już nie ma, bo jest taka jakaś mała szansa, że on tutaj może być.
Ok, podnosimy klapę. Co? I tutaj dysku nie mamy, ale mamy złącze na dysk. Dobra, czyli mamy, zobaczcie, tutaj złącze na dysk M2, też pewnie SATę. Natomiast ważne jest to, że takie złącze jest. Odkręcamy i patrzymy, co tutaj mamy w środku. Tak ten komputer prezentuje się w środku. Co mamy na pierwszy rzut oka? Mamy dostęp do... Widzę, że delikatnie bateria zaczyna nam tutaj puchnąć. Na takie rzeczy bardzo trzeba zwracać uwagę, wiecie? Bateria nie może puchnąć. Jeśli bateria puchnie, no to trochę staje się to później niebezpieczne. Ale na pierwszy rzut oka mamy, zobaczcie, tutaj jakiś dysk. Jest to dysk 256 giga. Jest to dysk SATA, tak jak wcześniej rozmawialiśmy o tym. Tak, teraz możemy sobie zobaczyć jego napisy. Mamy procesor na tej płycie w tym miejscu, tak? Jest to oczywiście chłodzenie, tak jak widzimy, pasywne, czyli nie ma tutaj żadnego wentylatora. Żeby mieć pewność, że tutaj po wymianie tego dysku na sprawny dysk, w sensie na takim, że będzie to dysk, który będzie sprawny i zainstalujemy system i to będzie chodziło, to dobrze by się było o tym przekonać, tak? Więc zróbmy tak, podmieńmy na sam początek ten dysk. Dobra, mamy baterię odłączoną. Jak mamy baterię odłączoną, możemy teraz wykręcić ten dysk, no i po prostu podmienić go na jakiś inny, zainstalować system i zobaczyć, czy to będzie działało. Dobra, to teraz tak, podłączmy faktycznie jeszcze raz tą baterię. No i zobaczymy, czy się uruchomi, czy będzie taka sama sytuacja. Dobra. Mamy logo i co dalej będzie? Ładuje nam się Windows i to jeszcze Windows 11. No dobra, zobaczymy, jak ten Windows 11 będzie się zachowywał, czy będzie działał w miarę szybko. Jeśli tak, mamy bingo. Jeśli nie, to znaczy, że coś ten komputerek boli więcej. No i uruchomił się bez żadnego problemu, uruchomił się tak żwawo, szybko. Dlatego też, no działa to, po prostu działa to. Jak najbardziej działa to. Teraz zrobimy tak, no właśnie, zaawansowane uruchamianie. No jak to włączyć? Uruchamianie, nie działa klawiatura. To jest problem bardzo duży. Dotyku nie mamy dalej, czyli ten komputer nie jest dotykowy. Dobra, podłączmy tutaj klawiaturę na USB. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale z tego co kojarzę, klient mówił, że on tutaj używa chyba klawiatury i myszki, albo samej myszki zewnętrznej.
Dobra, zmień opcję zaawansowanego uruchamiania, to nas interesuje. I klikniemy uruchom komputer ponownie. Dobra, mamy system uruchomiony po raz kolejny, ten nasz testowy. I interesują nas, jak wcześniej, po prostu prędkości tego dysku, tak? Który jest teraz zamontowany. Więc teraz tak, diagnostyka, Victoria, dysk, który widzimy, Plextora. I zobaczmy, jakie są jego prędkości. No i zobaczmy, mamy tutaj bardzo fajną prędkość, czyli ponad 300 mega na sekundę, co świadczy o tym, że ten dysk jest w pełni sprawny, natomiast tamten niestety nie. I teraz powiecie mi tak, czy mam coś do takich wynalazków? No bo nazwijmy to, jest to jakiś tam po prostu ładny laptop, który bardzo ładnie wygląda i osoba, która się nie zna, kupi go, bo jest ładny, tak? Czy jest on funkcjonalny? Do prostych rzeczy tak. I jak najbardziej. Tutaj do takich rzeczy codziennych, domowych myślę, że nie jest to zły sprzęt. Tak jak widzicie, w przypadku na przykład dysku, ten dysk jest totalny no-name. Jest to po prostu totalny Chińczyk, no ale też dziwne, gdyby było coś innego w sprzęcie za takie pieniądze. Ten sprzęt prawdopodobnie klientowi do tej pory działał. Nie wiem, jak często go klient używał. Aha, już wiem, co się dzieje. Czyli to tak. Zobaczcie, w tym miejscu były takie podklejone dwie blaszki. <laughs> W tym miejscu są takie dwie blaszki, które no muszą być, żeby domykało się, żeby komputer się domykał i żeby go przyciągło, tak? No jest to faktycznie <laughs> wykonanie naprawdę kiepskie. Zobaczmy jeszcze do tej płyty głównej, bo pewnie Was to interesuje i mnie też w sumie, jak to jest wykonane. Płyta ma dwa złącza M2. Tutaj wielkie brawa dla producenta, że jest możliwość po prostu zamontowania dwóch dysków. Nie jest to za popularne. I teraz tak, odkręćmy chłodzenie, zobaczmy, co mamy tutaj w środku. Słuchajcie, mamy to chłodzenie ściągnięte. Jest to kawałek miedzi, która pewnie jest może i wystarczająca na taki procesor, na taki potwór, ale jeszcze raz, zresztą do tego zaraz wrócimy. Zobaczcie, mamy tutaj tego Celerona, mamy układ KBC, jest tutaj miejsce albo na KBCK w wersji BGA, albo tutaj na dysk MMC, nie wiem. Tutaj mamy kartę bezprzewodową, która jest wlutowana na stałe do płyty głównej, więc tak jest zbudowana ta płyta. Jak jest ona z drugiej strony zbudowana, tam raczej tych elementów będzie dużo mniej. Tak jak widać, ta płyta właśnie w taki sposób wygląda. Tu mamy to rozszerzenie. Ciekawe, co tutaj jest, co to są za porty. Jest szansa, że mamy jakąś stację dokującą, którą możemy sobie dokupić i na przykład mieć tutaj rozszerzenie portów, żeby mieć zwykły standardowy port USB, bo tutaj takich nie ma.
No ale jest to coraz częściej spotykane w takich właśnie sprzętach. No i słuchajcie, co możemy powiedzieć w podsumowaniu? Klient tutaj ma uszkodzoną klawiaturę, uszkodzony ma dysk. Dysk jak najbardziej do wymiany. Myślę, że jeszcze będzie się to opłacało zrobić. Co do klawiatury, jeśli klient chce z niej korzystać, no pytanie, czy po pierwsze będzie dostępna, a po drugie, no zwiększę to dość sporo koszty. Myślę, że to nie będzie miało sensu ekonomicznego, natomiast takie sprawdzenie dla klienta jak najbardziej wykonaliśmy. Cieszymy się, słuchajcie, z tego, że laptop jest aluminiowy, tak? Jest to, podkreślam, gówno prawda. Nie we wszystkich takich sprzętach, ale w większości jest tak, że mimo że widzicie aluminium z góry, to wszystkie zawiasy i wszystkie mocowania, tak jak tutaj widać, widać to fajnie, nie? To wszystko jest plastik. Ten plastik jest przyklejony do tego aluminium, ale to wszystko trzyma się właśnie w tym plastiku. I tak jest dookoła, zobaczcie, jest tutaj obwódka, gdzie to wszystko jest plastikiem jakby zalane i wszystko jest przykręcone do tego plastiku. Więc czy te zawiasy, czy prawdopodobnie w klapie zawiasy, które są przy matrycy, to wszystko trzyma się w plastiku, który po kilku latach robi się delikatny, no i po prostu to Wam pęka. Więc teraz tak, jestem bardzo ciekawy Waszego zdania, czy takie sprzęty za 1500 warto kupić jest w Chinach, na przykład pokroju czegoś takiego. Czy macie takie sprzęty, czy z takich sprzętów korzystacie, czy jesteście zadowoleni, czy jak Wam to po prostu służy. Ja wiem, że nie jest to sprzęt do gier i nie oczekuję, żeby to był sprzęt do gier. No i teraz jestem ciekawy, czy jeśli używacie takich sprzętów, no to czy takie, jesteście po prostu z nich zadowoleni, bo jestem ciekawy, wiecie, bardzo podobnie jest teraz z tymi nowymi samochodami, tak? Możecie kupić, wiadomo, że Mercedesa S-klasy za pół miliona, ale możecie też kupić jakiegoś Chińczyka, który kosztuje 100 tysięcy, nie wiem, 120 tysięcy przykładowo, czy 100 tysięcy, jakaś tam wyprzedaż rocznika. No i ja wiem, że to nie będzie sprzęt na 20 lat, tak? To nie będzie samochód na 20 lat, ale niech pojeździ ten sprzęt, nie wiem, bezawaryjnie 7-8 lat. Czy takie sprzęty uważacie, że mają miejsce na rynku? Coś więcej się nie opłaca robić, ale zobaczcie, jeśli mielibyście na przykład przeznaczyć 3000 na laptopa, tak? Przeznaczacie półtora, bo potrzebujecie laptopa do wykonania przelewów, napisania dokumentu raz na miesiąc, czy odczytanie poczty. Kupujecie takiego laptopa. Laptopy te mniej więcej wyszły w 2021 roku, czyli mamy 5 lat, które nam one służyły, tak? Czyli taki laptop wam służy 5 lat i za 1500 kupujecie kolejnego takiego laptopa na kolejne 5 lat. Czy jeden za 3000 wytrzyma 10 lat? To jest ciekawe pytanie i zostawiam je otwarte, żebyście mogli skomentować i dać znać, bo w tym przypadku mamy mieszane uczucia. Wiecie, z jednej strony wolałbym dołożyć do czegoś i życie mi pokazało bardzo często i bardzo dużo razy, że jak jestem chytry na coś, nie kupię czegoś naprawdę sprawdzonego, dobrego, to potem i tak to kupię, gdzie zostaję z kolejną rzeczą, czyli jakby jest takie powiedzenie, że biedny dwa razy płaci, czy biedny, czy chytry dwa razy traci, tak? Ja się z tym zgadzam, ale to jest mój przykład. Moje życie mi pokazało, że tak jest. Czyli przykładowo robię sobie Strzelmy to. Inteligentny dom. Kupuję tam jakieś czujniki temperatur, duperele różne, które kosztują X, ale po roku, dwóch, trzech, jak widzę, jak działają lepsze, to po prostu kupuję te lepsze, a tamte leżą. I to jest tak samo na przykład na serwisie ze sprzętem, nie wiem, lutownicami, hotami, mikroskopami. To jest naprawdę coś, co od x lat u mnie się sprawdza, czyli czasami warto jest dołożyć do czegoś lepszego, ale ja z tego korzystam. A osoba, która by z tego korzystała od czasu do czasu, myślę, że to by mogła być dla niej rzecz, która by nie była głupia. Ale chciałbym poznać Wasze zdanie. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, o takim wynalazku. Ten film powinien być bardzo krótki, natomiast no chodzi o po prostu ciekawość. Ja zaspokoiłem swoją ciekawość, czyli wiem, jak ten komputer jest budowany, Wy też wiecie, jak ten komputer jest budowany i teraz chciałbym poznać Wasze zdanie. Czy warto, czy nie warto takie coś kupić? I jeszcze raz pamiętajcie, jak będziecie komentować, będziecie mówić, czy na przykład jest to złom, czy na przykład jest to coś fajnego, pamiętajcie, że to nie jest dla gracza. To nie jest dla klienta, który będzie z tego codziennie korzystał po kilka godzin. Myślę, że osoba, która to kupuje, jest tego świadoma. Jest to sprzęt, który od czasu do czasu uruchomić, napisać bardzo, no po prostu wykorzystywać go nie często i nie dużo do takich normalnych, codziennych rzeczy, bo i tak większość pewnie teraz rzeczy, które robicie, to robicie już na telefonach. Sam tak często robię. Te aplikacje pod telefony są na tyle już fajne i dobre, że czasami wygodniej jest na przykład coś wykonać na aplikacji z telefonu, niż robić to na komputerze. Także w komentarze są Wasze, zapraszam do dyskusji na ten temat. Gdybym takie komputery jeszcze miał innych marek, nie wiem, jak już ta marka nawet się nazywa, ale po prostu innych marek, czy chcecie, żebym Wam coś takiego czasami pokazał? Rozkręcił go, pokazał, jak wygląda płyta główna. Jeśli tak, dajcie znać, da się to zrobić. Trzymajcie się, do następnego, cześć.